Nice. Pak.
Jeszcze jeden short.
Jeden.
Paka short.
Jeden górny tunel u mnie jest. Zdjęty.
Mam bombę. Czy już nie, nie mam. W side jest, kurwa.
Side, side.
No nice, nice.
Co jest? Kur... Nie, pierdolę, że mi właśnie kompa wyjebało.
O nie, nie, nie.
Oj, nawet jeszcze zaczął brzmieć jak
Bibi Bob.
Nie, e, e, e.
Jak granaty scrollem wybieram, co i czy jakieś, jakieś skróty, coś.
No, pod
Szukać tych granatów kółkiem.
Możesz sobie zbindować, że pod, pod...
No wiem, no kiedyś miałem zbindowane kiedyś. Zacząłem kurwa szukać flesza, <laughs> zgubiłem.
Pod F to był flame czy flash? Nie, już nie.
No myślę tak kiedyś miałem.
Pod F się broń ogląda.
A, rozumiem. D się
A pod H się robi ciekawą sztuczkę.
A pod Alt F cztery?
Tak, jeszcze jeden.
Jest paka short. O kurwa, ten co rozdał.
Dobra.
No, pięknie. Się asystki posypały.
Kuźwa, Need for Speed Shift, to ja to ja od longa leciałem.
O kurwa, dobra.
Obwodnica? Ojej.
O, obwodnica tysiąc pingu, kurwa.
Się żegnamy. No.
Ale fajnie było.
Cześć.
O, próbuję.
To wygląda jak granie w ten Hugokopter, kurwa, na telefonie, wiesz.
No, nawet, nawet ma klawiaturę, słuchaj.
szóstkę, Szóstkę naciskaj.
Dokładnie. O!
Dobrze.
Bardzo się starałeś, lecz z gry wyleciałeś.
Tego.
Nie, nie, nie.
Mołotowe?
Pod nogi.
O, o!
Nie.
Ale kurwa jebane.
Że mają skiny, a skiny jak wiadomo grają.
Oczywiście, tak, zapomniałem, przepraszam. Short, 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 wbijają shorta. We dwójkę co najmniej.
Jest.
Nice, ale nejdzik.
Na midzie jest, wchodzi shorta.
Short. What?
O, jakie ciało.
Gdy ciało swe wygina, miód malina.
Ja pierdolę.
I nie ma drugiej takiej.
Krew spływa do pingwina, cieknie ślina.
Ja im plecy robię.
Hmm. Mati, you are goat. Best player ever.
O, za, za tym jest. <laughs>
Brawo.
Wybiegaj dalej jak jełop, nie patrząc.
Nice, Mati.
Mati co tutaj? Ej, co zrobił?
Dobra. Mati, jedź z nim.
Nie chciałem ci Ace'a zabierać po prostu.
Tak, tak, Kuba, wszyscy o tym wiemy.
Tak, tak, tak. Stop it, stop it, stop it.
Co oni odjebali za dziką taktykę, stary, to nie mam pytań.
Nie wiem, ale ja kurwa udało mi się e, rewolwerem.
Ja mam mordo pięćdziesiąt dwa obrażenia, kurwa, <laughs> chodź.
<laughs> Serio, kurwa?
Tak.
Jakim cudem?
To jest kurwa niemożliwe.
Może typ, typa nie było od z pięć rund.
Czyli od czwartej rundy dwanaście damage dodałeś przez od cztery rundy.
Tak.
Typa nie było kurwa od drugiej rundy.
No, no kurwa, ma!
Kurwa. Mocno, bo po tym co widziałem przy tym trzecim, to się działo.
B.
Wchodzi już.
No i
Kurwa, tak!
Jezu, już myślałem, że tego też.
Ja pierdolę.
Zjebałem słuchawkę.
Co?
Zjebałem słuchawkę.
Ale to, ale masz jak słyszeć?
Jak to?
Teraz słyszę.
nice.
Wejdę sobie tam.
Idź po damage.
Jest tu, przeładowywał.
Jest tutaj.
Nie, to, to nasz. No.
Jest!
A, zabił go!
Jest!
Zabił go!
Ile miał?
Ile, ile mu zabrałeś?
dwadzieścia dziewięć.
Ale sto czterdzieści masz! Jezu, Bartek, brawo!
Kurwa, po, prawie, prawie potroił damage.
Jest!
Bartek, jest, jestem z ciebie dumny!
Zamknij pizdę!
Top mid, top mid trzech! Obici wszyscy trzech. Na, na galę idą, galę idą.
Tak, dwóch poszło na shorta. Short, short, tu. Four guys on short. Three more. Two more. One more.
Ej, poobijałem ich!
Nice.
Kurwa, jakie jajca.
Kto mi zabrał, zabrał Ace'a.
Ja tam trzech obiłem, więc...
Brawo. Dobra.
Kto mi zabrał Ace'a Żuku?
Ja dwóch.
A, to już.
Ale ja pierwszy zabiłem tego pierwszego jednego.
X D. <laughs> Chłop ledwo wychylił i go zajebał, nie?
Dostał odchylkę.
Jest!
Uwaga na longa.
Ktoś nas z pleców zachciał strzelać.
Idę po broń, idę po broń.
M K. Ty, no i na M K
Żuku, jest tam jakaś broń?
Nie, już nie.
Jest, jest.
dwadzieścia jeden. Tak jest.
Idź tam w ten.
Dobre info.
Idź tam w ten, no. Idź tam w ten. One more long.
Może być tam, uważaj.
Nie wiem jak on. Nie.
B jest czyste jak coś, chłopaki.
Nice.
Dobrze.
Nie.
No jest na sajcie.
Jeden na longu. Na sajcie. Za W P. Nice. To ostatni był gdzieś under mid pewnie.
Nie mogę wejść.
Ale i tak plant jest na, na longa, więc...
Na longa.
O, nice.
Ale siadło.
Powiem tak.
O,
Pra-
Okej,
nice.
Prawdopodobieństwo porażki jest bliskie zeru, więc...
czy to jest...
No jest zero. <laughs>
Serio?
Ale nie byłem ostatni.
Żony co spadł.
Nam idzie.
Kurwa, nie zatrzymuj mnie! Jebany, co mnie...
Kurwa, to ty mnie zablokowałeś, ty debilu jebany.
Ty mnie zablokowałeś, debilu jebany.
No jak kurwa, jak oni mi wychodzą, a ja idę w lewo, żeby uciec, czyli w twoją stronę, to kto mnie kurwa blokuje?
Pod B czysto, pod A będą szli.
Tak, dwóch jeszcze na pewno. A, bo ty pewnie tam się z nimi biłeś. A nie, ty się nie biłeś, bo się bił.
Ach.
Znowu ci zajebałem.
<laughs> Klasyk. Eee, komuś coś, Żuku? Johnemu kupię.
Dzięki.
Dzięki.
Masz moją turbinę.
Tutaj będą szli chyba. Long, long.
Bomba na A, tak? Mówiłeś?
Jeszcze jednego tutaj słyszałem?
No w sensie...
Zgadza się.
To kurwa nawet nie widziałem, nie?
No właśnie, kurwa, byłeś tam i nie widziałeś go? Żuku, masz za dużo H P.
Znalazłem go, kurwę! Zabrał A W P pewnie.
<laughs> To on ciebie chyba znalazł. Z tego co... No, kurwa, jak czysto.
Paka, paka jest tutaj, gdzie, w tym, w, w
W drzwiach.
Tym.
domku przy da. W drzwiach, w drzwiach, no o.
I long jeden.
Obity. Obity jest trochę ten.
Który? A był.
Ten, dokładnie ten, co go zabiłeś.
Orange, can you drop? You have so much money. You can drop me M four.
I don't have money.
But you have more money.
Because I'm not dying.
Y, on nie, nie umiera, mówi, tak?
Ty. Boże. To jak się... <laughs>
<laughs> Palę im szybko najpierw tego banana.
Ja zaraz idę za, za tym smokerem.
Nie, nie pal, nie pal.
Dobra.
A ty, że jak rzucisz tego Ignite'a, to się tak odbije, że mnie spali, a nie ich.
Też prawda.
Ej, Johnny jak zwykle pod celownik wchodzi. Ja, niesamowite to jest. Super. Kogo znowu trafiłem? Żuka teraz?
Nie. Jeden banan, jeden mit. No, banana W P. Plecy ci robiłem.
S S G nawet.
Mhm.
Brawo.
Z mida zdjęty.
Jebać Chelsea.
Orange, what are you doing? Tell me. Dwóch na bananie było. Macie smoke? Macie, macie smoke?
Nie idź tam, smoka rzuci.
Zjebałem, że tak blisko chciałem. Sorry.
Full control.
Ja pierdolę, wypierdol mnie z tego.
Nie mam za Polaka.
No tak. <laughs>
<laughs> Podkręciłem do ściany.
Okej.
Patera.
Co? Jeden
Niemożliwe, że tu
Ja
nabój.
zajebał heada, kurwa,
pierdolę.
Jeden nabój.
a tam nie potrafił go trafić, nie?
Tak, no. <laughs> Zrobił ósemeczkę.
I zmienił, kurwa, auga na Gaila, nie? Pieszczyk bucha, ksiądz go rucha.
Siadam na motocykl i jadę.
I on górą pójdzie.
To twój stary pójdzie, guru.
Twój też.
Wiem.